Już dziś kup płytę kamerzysty wraz z autografem na kamerzysta.store. Link również znajdziecie w opisie.
Bang, bang! Ty, a co ty w ogóle tym balonem? W ogóle, gdzie jest Wiolka i Dredziarz? Przecież oni mieli już być tu.
Pojechali gdzieś, nawet z jaszczurem pojechali.
Właśnie, Jaszczur, on był chyba z nimi, nie?
No, pojechał gdzieś autem chyba.
Nie, może na randkę pojechał jaszczur z Wiolką, wiesz jak to jest.
Uuu, o wilku mowa! Co się stało?
Nigdy z nią nie jadę, zabrała mnie na jakąś melinę, nawalali się, tam gościu dostał z główki, potem z pięści zęba stracił.
Mieliśmy tylko poczekać na jedną osobę.
Ja prawie butlą załapałem, siedzę na melinie, śmierdzi żulem, jakaś menelica spała na klatce, w ogóle co to...
Nie spała żadna na klatce, On bajery ci teraz.
Jakich ona ma znajomych, ja z nią
Ale to randka się udała, Jaszczur, czy nie? Randka się udała?
Jaka bajer wkręci, nie było żadnej laski po pierwsze.
Jaka randka, jak Ja nie jeżdżę, to jest patologia.
Mieliśmy po prostu...
Dobra, wiecie co w dzisiejszym odcinku robimy?
Nie obchodzi mnie to.
Wiecie co w dzisiejszym odcinku? Dobra, nie wprowadzaj niemiłej atmosfery. W dzisiejszym odcinku przyprowadzamy hejtera Dredziarza. Hejtera Dredziarza. Gdzie jest w ogóle Dredziarz? Mieliście z nim przyjechać. Gdzie jest Dredziarz? To główna postać w dzisiejszym filmie, nie ma go?
Został na melinie.
No nie gadaj.
No bo nie chciał wyjść, bo on w ogóle przedłużał i zaczął w ogóle mu będziemy nagrywać do późna i że nie będzie mógł pić.
Naprawdę?
Tak. Jeszcze powiedział, że ci będzie mówił nieprawdę.
Nie no, potrzebujemy Dredziarza na dzisiejszym filmie, no.
Ja tam nie chciałem wchodzić, zaciągnęła mnie tam, bo mówi, że idziemy...
To zadzwoń do niego. Zaciągnęłam, po prostu powiedziałam, chodź jaszczur i ty poszedłeś.
Nie, ja powiedziałem, że nigdzie nie idę, ty, że muszę iść z tobą.
Nie powiedziałeś czegoś takiego.
Boże, kłócą się jakby byli...
Bo to jest małżeństwo.
No już.
Jaszczur, jaszczurka.
Mam obrączkę, której nie mam.
Niewidzialna.
Jaszczurzyca, nie jaszczurka.
Zadzwoń do niego, bo ja się z nim nie będę gadać, ja już z tym dzieckiem w ogóle nie chcę nic wspólnego.
Nie wiem, o jakim dziecku mówimy.
O dredziarzu.
Co Wiolka? Wioluś jest obrażona jesteś na niego? Na swoje kochanie jesteś obrażona?
Jedźcie na jakieś dobre jedzenie.
Daj buzi jej. Daj buziaczka. Jednego.
Nie chcę na nią patrzeć.
Jaszczurku...
Dlaczego kłamiesz?
Z czym kłamie? Kto?
Bo ja z nim nie jestem, więc nigdy z nim nie będę.
Nie jesteś z nim?
Nie rób na mnie przybliżeń.
Ale jak nie, Wioluś? Daj mu buzi!
Ona się zrobiła.
Nie.
A ty co tak siedzisz?
Miesiączkę ma.
Miesiączkę?
No i nie czuję się za dobrze.
Weź ją pociesz.
Ona jest pocieszona, jest zadowolona, tylko się po prostu, wiesz, taka zmęczona jest.
A ty lubisz cebulę?
Uwielbiam.
Masz jedną na palcu.
Sexy paluszek. No dobra, cóż, gdzie ten hejter jest w ogóle? Miał przyjechać?
No nie wiem.
Ty, a kto to? To o... Czekaj. Ktoś mi koło auta. Ty to on.
Coś pewnie kombinuje. Coś
Co on robi?
Nie wiem, koło auta mi chodzi.
Furę obczaja, chłop.
Dobra, ale czemu on mi furę obczaja? On miał przyjść hejtować dredziarza, a nie... Co jest?
O, siemano, ty, ale zajebista furka, ty, ja pierdzielę.
No fajna, fajna.
Kosik, ty, skąd ty to wyczesnąłeś? Ja pierdzielę. Pokażesz mi w środku?
No masz, zobacz sobie.
Dawaj, ja Skąd ją wziąłeś?
No, otwarte. No skąd wziąłem? No kupiłem, a co?
A dredziarz jest? W ogóle mam dzisiaj tak super dzień, że ja pierdzielę. Tak go dzisiaj zdysuję, że to jest masakra. Ja pierdzielę, gdzie on jest?
<laughs> O, to jest typek, który wszystkich hejtuje. Znaczy, on lubi hejtować ludzi, ale...
Ja pamiętam, jak ja ciebie hejtowałem, kurde, ale dzisiaj to jest super dzień. Ja pierdzielę, jak go zhejtuję, to jest masakra. Kurwa, jak ja się będę dobrze czuł z tym. Gdzie on jest?
No spokojnie, na razie go nie ma. Na razie go nie ma, bo...
Daj mi go, kurde, ja pierdzielę, abym z nim pogadał, nie no, ziomek jest sztos. Naprawdę, on odwala, ja pierdzielę.
Chcesz go pohejtować, tak? Ale ostro go zhejtujesz, czy...
No, dawaj. No kurde, no chłopie, no.
Jesteś tego pewny, tak?
No raczej, dawaj.
Ale czemu jesteś taki zadowolony?
No kurde, że będę go hejtował, no ja pierdzielę.
No to chodź, wejdziesz.
To ma przyjemność, no kurde.
On jest uzależniony od hejtu, tak?
On jest Uzależniony od hejtu. On jest uzależniony od hejtu w internecie, ogólnie typek wyzywa wszystkich.
Napalił na hejtowanie.
Ale ten ziomek będzie go hejtował, czy nie? Bo on na razie tylko powtarza ja pierdzielę i kurde. <laughs> Nic więcej nie powiedział.
No bo jest podjarany, wydaje mi się. Ostatnio mocno hejtował, nie?
Myślisz?
No, ostatnio mocno hejtował.
A gdzie jest dredziarz w ogóle?
Co?
Dredziarz
No właśnie, no jeszcze nie wrócił, no.
Ale nie, on jest jak magnes normalnie na obelgi, to naprawdę z nim to pojadę równo, bo ja pierdzielę, jeszcze nie miałem takiej sytuacji. No, gość jest taki, Tępy, że to jest masakra.
Ja pierdzielę, no.
No i jeszcze mam mopa na głowie, no kurde.
Ja pierdzielę.
Normalnie jestem na niego napalony, <laughs> normalnie tak, że to chuj, ty stary. Normalnie jak tirowiec na panią lekkich obyczai po trasie takiej, że ja pierdolę. Mówię ci, dawaj mi go tu.
Nie przeklinaj tak dużo.
No co nie przeklinaj, no ale jestem po prostu podjarany, muszę przeklinać, rozumiesz? Ale to jest taki śmieć, że to jest masakra. Jak on się w ogóle ubiera, w jakieś takie poszyte spodnie, nie wiem, czy on to sam szyje, czy on, co on z tym robi. Naprawdę, jakby w ciągu, jakby na kilogramy te ciuchy kupował, ja mówię, no zobacz, tu się świeci, tu się świeci, to jest Versace, kurde, tu jest Versace, a ten śmieci, no i dawaj mi go tu, naprawdę, nie trzeba zaraz.
On chyba za bardzo się podniecił, nie? Za bardzo chyba się podniecił, nie? Na dredziarze.
No to dobrze chyba.
A jeszcze go tutaj? Gdzie on?
No spokojnie, no zaraz po niego dzwonimy i przyjedzie.
Dawaj, kurde, ile mam czekać? No już nie mogę, no już buzuje we mnie normalnie.
W tej melinie. Jak go teraz stamtąd wziąć?
No dobra, to dawaj, jedziemy na tą melinę. Musimy jechać na tą melinę, no.
Tak?
No tak, no, jedziemy na tą Wezmę go z tej meliny.
Weźmiesz go stamtąd? Jesteś pewny?
No, na 100%.
Dobra. Ja go nie mogłam stamtąd wziąć. Jaszczur mi w tym w ogóle nie pomagał, jeszcze chciał go tam zostawić.
Dobra, Jaszczur, jedziesz, bo ty wiesz, gdzie to jest.
Ja go chciałem zostawić.
Ja wiem też, gdzie to jest, ja wiem bardzo dokładnie.
Ja tam...
Poczekasz na nas?
Ja?
No.
No, mogę poczekać.
Skromny, skromny jest, nie?
Znaczy, on jest ogólnie, wszystko hejtuje, nie? Wszystko, co się rusza.
Zaraz zacząć tańczyć.
Ja pierdzielę, dobra, chodźmy, jedziemy po dredziarza, bo ja muszę nagrać odcinek, nie?
A ja nie mogłam go stamtąd wyrwać, on jest nienormalny.
Wiolka, gdzie ta melina jest? Mi się wydaje, że tu chyba jechaliśmy wcześniej.
No bo on jest na tej samej co był wcześniej.
Czyli?
No z tą typiarką, nie pamiętasz?
Tą 30-letnią?
Tak.
No nie gadaj.
Próbowałam go stamtąd wyciągnąć, a on nie, jeszcze chwila. Nie, No po niego przyjechaliśmy, a po co?
Ale po co wy tam byliście w ogóle?
Przecież sam powiedziałeś, że mamy po niego przyjechać. No ty nie pamiętasz?
No nie wiem, trochę zmieniasz wersję, Jaszczur mówił co innego.
A bo ja, słuchaj Jaszczura, Jaszczur ci tak specjalnie powiedział, żeby zwalić to wszystko na mnie, że to moja wina, że stamtąd go nie wzięliśmy.
No nie wiem.
Dobra, jedziemy po niego i powodzenia, że go wyciągniesz, nie?
Tak, No to tutaj, tak?
No tak.
Jest jakaś
No i tam po lewej się wchodzi.
Boże, ja... Jezu, to miejsce jest okropne, nie? Za każdym razem jak tu przyjeżdżam, to ty dredziarz. On się kłóci z kimś.
Nienormalny jesteś jakiś? Głowa cię boli, co jeszcze może ci dać? Wszystko, alkohole, wszystko! Wszystko za mój hajs, jebać was! Brudasy biedaki najgorsze, nawet nie chcą się odwdzięczyć, nic nie dadzą. Z pustymi rękami wracam znowu. Co? Przyjechałeś tutaj? Już kamera przed ryjem?
No miałeś być.
Już ci się content zmienia? Już kamera przed mordą?
Wyciągnąć. A dlaczego ty nie chciałeś wyjść wtedy?
Raz chodzę na tą dzielnię. Już mnie zdenerwowali, już tu nie będę przyjeżdżał. Znajdę sobie inną melinę.
Słuchaj, przychodzę po ciebie, a ty nie chcesz stąd wyjść. O co chodzi? Czemu ty nie chciałeś tu przyjść? Wyjść wtedy?
No bo kurde, musiałem się z nimi targować o mój alkohol, który im postawiłem.
Ale jak ty z nimi wtedy piłeś, jak ja przyjechałam z Jaszczurem?
No tak, za moje wszystko. I co jeszcze teraz?
Za twoje, chyba za...
Dobra, cicho, mam dosyć. Co jeszcze? Jeszcze czego? Co może dać jeszcze? Już nie będę się z nimi targował z wieśniakami.
Dredziarz, ja mam ogólnie dla ciebie niespodziankę. W domku czeka na ciebie niespodzianka. Surprise, motherfucker!
Patrz, jaki smutny.
Czemu jesteś taki smutny, dredziarz?
Nie wiem, zmęczony jestem i znowu mnie męczysz.
Ale nie jesteś zadowolony z niespodzianki?
Ja ciebie męczę, daj spokój, dredziarz.
A jaką ty możesz mi niespodziankę przygotować?
Ej, myślisz, że on polubi tą niespodziankę?
Kolejna laseczka.
Może kolejną mi jakąś panią przyprowadzi, to może będę się cieszył, ale tak to nie sądzę, żebyś mnie zadowolił.
Ale ostatnia pani cię nie chciała.
To może ten pan go zechce.
Nie sądzę, żebyś mnie zadowolił. Nie potrafisz mnie zadowolić.
Ciebie nie potrafię zadowolić, to co ja jestem kobietą, żeby cię zadowolić?
Kolega go zadowoli.
Chyba, że wolisz kolegów, no.
Chodź.
O!
Chodź.
Uuu.
Chodź, chodź.
Dobra, niech dredziarz idzie, bo ja muszę z wami pogadać.
Co, obgadać temat?
Z nami?
Obgadać ciebie!
Obgadać mnie.
Obgadać ciebie. Tak, mówię ci to prosto w twarz, że ciebie...
Jedyna rzecz, jaką potrafisz.
Że chcę ciebie obgadać.
Tak.
Cześć, dredziasty. A, <laughs> nie wejdzie. <laughs> Dobra, ogólnie zachowujcie się tak, jakby się nic nie stało, okej?
A co? Ale on tam wszedł i co? On teraz zobaczy tego hejtera.
No, ale on się nie rzuci na niego hejter, bo ja zgadałem z nim.
Tak, i co?
A, że
Powiedziałeś mu wszystko?
Tak, że dopiero jak ja powiem mu, żeby zaczął go hejtować.
To spoko, to easy.
Bo najpierw ja chcę zrobić to, żeby oni się przywitali, żeby się poznali dobrze, a potem dopiero, żeby go zaczął hejtować. To będzie śmieszniejsze.
taki kolega i w
Że
Jeszcze by było, no wiesz
ogóle.
niby kolega.
co? A najlepsze to by było, jak niby miał go hejtować, aby wyszło, żeby go zaczął podrywać. Bo na takiego wygląda trochę.
<laughs>
Oj, bez przesady, nieprawda. On jest ciemny.
Dobra, chodźmy, kurde, co ma karnacja związanego z orientacją?
Co? Co?
No bo to...
Wiolka w ogóle to zawsze...
Dobra, nieważne.
Ona zawsze nie na temat gada w ogóle. Byleby gadać, nie? Kłapie jęzorem tylko.
No nie, tak trochę. Dobra, to był żart, idź do środka.
Ale przecież ja teraz se przyjdę, co ty?
Nie, możesz teraz iść.
Postaw jakiś...
Dobra, chodźmy.
A jak się trzymać na poziomie, tak?
Jak się ty trzymasz?
A jak ja się trzymam? Ja się trzymam bardzo dobrze, zmęczony trochę jestem dzisiaj.
No.
Ogólnie nie wiem, ten jak zwykle łazi z kamerą, pajac i też mnie już irytuje. W sumie to tyle.
Ja nie chcę łazić, dobra. A co za spodenki w ogóle gdzieś?
Nie chcę łazić, nie? Adasia dawno kupiłem.
Tak? Ale
O.
Bo wiesz co, ogólnie nie masz takich...
spoko nawet. A co, to się tu rozpina?
Ta, no możesz sobie je skrócić, nie?
Tak, ale fajne.
Zobaczyć moją nóżkę, podobają ci się? Tak?
Fajne, fajne są.
Podoba ci się?
Eleganckie.
A ty masz jakieś parcie na niego, czy co?
Tak? To fajne. Gucci?
Mówiłem!
Gucci?
Tak, Gucci, no. Pszczółka Maja sobie lata z kwiata na kwiatek.
O, a tu masz Gucci, widzę. Ale to komuś z czapki wypadło, tak?
No, podoba ci się?
Fajne, fajne.
Nie, nie, to się oddzielnie zamawia, masz taką stronę z opaskami i musisz oddzielnie zamówić, nie?
Nie.
Chodźcie na chwilę. On nie jest rzeczywiście jakiś ciepły, bo on...
Że można zrobić, przegadać, ogarnąć, bo nie można
No mówię ci, że coś jest nie tak.
Dobra, no nie wiem, no zobaczymy, może później. Może jednak widać, że się zakocha i będzie love story.
Jak jest, niech leży.
<laughs> Już dlatego nie mógł znaleźć wybranki swojej. Ale trochę jest za miło ogólnie.
No trochę inaczej miało to wyglądać.
Chciałby tak go trochę, wiesz.
No bo kazałeś mu być pierw takim kolegą.
No tak, ale ja bym teraz zrobił trochę bardziej, wiesz, na ostro. By na niego wjechał trochę.
Żeby zaczął go kąsać.
Poczekaj.
Weź go zawołaj.
Ej, chodź na chwilę, chodź na chwilę.
Co jest?
Musisz go tak, wiesz, bardziej jakoś tak ukąsić trochę. No tak zakąsać.
Zakąsać go, nie?
Jak zakąsać?
No tak, no wiesz, o co chodzi, no przecież mówiliśmy o tym ci.
No, musisz go zacząć kąsać.
A, że tak go zacząć kąsać trochę?
No tak, tak, no tak, tak. Tak, tak, tak.
Że już powoli go kąsać po prostu, tak?
No tak.
Że nie tak, no cześć, no dobra, no okej, no.
To dawaj.
No, ale ogólnie tak już trochę czasu spędziliśmy, w ogóle słyszałem, że przyszedłeś do mnie, tak?
Ze sobą?
No tak, do ciebie, no do ciebie, no tak.
Ogólnie. Ale to co, ty chcesz jakąś fotkę czy coś? Nie wiem, bo tak z pustymi rękami.
Nie, bo po prostu nie masz kolegów ogólnie.
Miał go disować i nic nie robi.
Co ty robisz?
Tak.
Co ty robisz?
Co?
Pojebało cię?
No co?
Co ty robisz? Ja wiem, że możesz mnie lubić.
On chyba źle zrozumiał to kąsanie.
Co jest? Ej, ej, ej.
Psychopata jest, psychopata, psychol jakiś.
I po prostu nie masz kolegów i przyprowadziliśmy przyjaciela normalnego.
Ale to moje włosy to nie jest trawa. Ja rozumiem, że ja widzę, że pszczółka Maja i jakieś skojarzenia, ale Moje włosy są nietykalne, nie?
Dobra, stary, no.
Trochę.
Co ty, stary, wszystko git jest, no. Usiądź sobie, kurde, przestań.
No usiądę sobie, właśnie sobie usiądę, no.
Naprawdę, źle to zrozumiał chyba, nie? Z tym
A jak w ogóle podoba ci się jego stylówka?
Psychol. Odejdź, nie?
No, a sobie usiądę, tak?
Dobra.
A jak ci się podoba w ogóle jego stylówka, jak idola?
Co jaka stylówka?
No ta jego.
Ta stylówka?
No.
Te? Ta szmatka na kilogramy, kurwa? Ile było za kilo? 2 złote? Wziąłeś, tak? Kilo jeansów sobie na miesiąc? Wziąłeś?
Tak.
Adidaski gdzieś tam znalazł, nie?
I mówi, poproszę kilo jeansów.
Tak, na farcie, no, na farcie.
Ale okulary masz naprawdę dorąbane, naprawdę.
No, świecą się jak twój podrabiany Rolex.
A to są same oprawki?
Świecą się jak twój podrabiany Rolex, odejdź.
To są same oprawki? Ty jesteś mordo podrabiany, co ty gadasz?
Tandeta, kicz, odejdź, już zdenerwowaliście mnie.
Co ty? Ty, Papierosy ci ktoś tu pogasił pod okiem.
Odejdź. Zostaw moje działo. Weź go, weź go. Weź go. Weź go. Chcesz dostać? Zrobić ci krzywdę?
O co ci chodzi? O co ci chodzi? Ale o co ci chodzi?
Spokojnie.
O co ci chodzi?
Nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokój, spokój.
Tak?
Nic się nie dzieje. No
Nic się nie dzieje.
Miało być śmiesznie, ale żeby wiesz.
Uspokój kolegę, bo zaraz stąd wyjdzie, tak? Czy nie?
No zaraz się do niego rzuci, zaraz
Gryzie mnie po włosach, on myśli, że moje włosy to trawa.
Spokojnie.
Ale nie denerwuj, stary, melisę ci zaparzyć.
Tak, żebyś wiedział, że...
Dobra, ej, hejter!
Co jest?
Daj mu na chwilę odsapnąć, bo się wkurzył chłopak.
Co się wkurzy? No ale ja mówiłem, że będzie równo.
Zaraz będzie druga runda, spokojnie.
Ja mówiłem, że będzie pojechane, a nie.
No, ale No czekaj, czekaj, czekaj.
Ja się nie będę szczypał. Z mopem. Się z mopem nie będę szczypał. No co ty, stary? Niech ten mop stąd idzie, niech ten mop stąd idzie.
Jaki mop stąd idzie? Jesteś na moim terenie, pajacu! Wypadł stąd!
Jestem na twoim?
Weź...
Na twojej to mogę być w głowie ewentualnie.
No widziałem właśnie, weź idź stąd w ogóle.
Śmietniku ty.
Dobra, to co, parzysz mi herbatkę czy co robisz?
Tak, oczywiście, jaką?
Melisę mu zobacz, on jest naprawdę nerwowy. Naprawdę jest nerwowy. Bo mu odwala, wiesz, bo on ma schizofrenię. On ma schizofrenię.
Co dyskutować?
Ja widziałem te filmy z nim, on ma schizofrenię totalną. I mu odwala, on ma rozdwojenie jaźni, wiesz, raz taki jest, raz taki jest. Mu odwala totalnie, naprawdę. Ja wiesz, wszystko
A dlaczego ty przy mnie mówisz, jaki jestem w ogóle?
No bo ja...
Oceniasz. A z kim ty jesteś?
A to lepiej wolałbyś za plecami, jakbym mówił, tak? Za plecami?
No już gadałeś, już dzisiaj gadałeś. Już dzisiaj gadałeś.
Dlatego wolę ci w twarz powiedzieć to samo, co mówię za plecami.
Co tam lata? Pa, usiadła mucha tam. Widzisz? Trzeba ją zabić.
Nie, to nie jest mucha, to jest plama jakaś.
Jak to mucha jest.
Tu tam masz łapki.
Tak? A wiesz w ogóle, jak się nazywa mucha bez ucha?
Głucha?
Nie.
O, siema, ty, a on tam muzyki sobie słucha, ty. Dawaj, schodzimy tam na dół.
Po co?
Co ty robisz?
Weź tę muchę zabij tam. Tam.
Gdzie?
Tam.
Która mucha?
To, po prawo.
Jaka mucha? Dawaj taboret, ja ją zabiję zaraz.
Nie mamy taboretu.
Nie, dobra, nieważne. Nie, na razie mam coś ważniejszego na głowie. Poczekaj chwilę, zaraz tą muchę ci zabiję, jak się boisz. Dobra, poczekaj chwilę. Chodź na dół tam zejdziemy, bo on tam jakiejś takiej gównianej muzyki słucha, że to jest po prostu poezja. Naprawdę, chodź tam, trzeba go wyjaśnić, naprawdę.
Swojej muzyki słucha?
No ale jest jakieś takie gówno totalne, normalnie trzeba się starać. To ja mu tam pójdę, nastram na środku, jeżeli tego nie wyłączę.
Zdziwi się, jak będzie słuchał twojej piosenki.
Chodź! Co ty co słuchasz, ty? Co to jest za gówno, ty?
Co ty robisz?
Co to za gówno jest?
Nie doceniasz Ameryczki najprawdziwszej?
Co ty słuchasz tutaj? Lil Pump?
Widziałeś te Widziałeś te światła, te flesze?
Ty! Dwa mopy, ja pierdzielę, ty! Mop słucha mopa, ty, oni się dobrali. Ty, poczekaj, ale poczekaj, mordeczko.
Nie dotykaj mnie, odejdź.
Wiolka tam na górze myła podłogę.
Wyjdź stąd.
Twoim bratem, mówię ci.
Nie doceniasz, co?
Twoim bratem, chodź ci pokażę twojego brata, chcesz?
Odejdź, a pokażę ci twojego brata.
Chcesz zobaczyć? Taki w wiaderku, taki w wiaderku jest.
Idź stąd, wyjdź stąd. Wyjdź stąd.
Dobra, może trochę ich uspokójmy,
Taki mop jak ty, taki mop jak ty, mówię ci.
Weź, idź stąd.
bo trochę już przegięcia jest, uspokójmy ich.
Stary, mówię ci, tam jest twój brat na górze, tam jest twój brat na górze.
Chcesz?
Co chcę?
No właśnie. Wyjdź stąd.
No tam jest jego brat na górze przy tym,
Ej, chyba trochę za grubo wjechał.
Odejdź. Nie doceniasz prawdziwej Ameryczki?
przy zmywarce. Przy zmywarce, nie?
Muzyki? Nie masz szacunku do muzy?
Ale nie, ale poczekaj, ale poczekaj, ale poczekaj.
Nie, nie poczekam, wyjdź stąd.
Ale co?
Tam jest jego brat, nie? W wiaderku, przy
Mopisław?
Idź stąd, wyjdź stąd.
zmywarce, taki mop jak on.
Mopisław, tak?
Naprawdę, naprawdę.
Dobra.
Takie coś ma na dole, ty, tylko że jeszcze kij jest.
Ej, dobra, już.
Dobra, wyjdź stąd, okej? Śmieszy cię coś?
Jakby ci kija w dupę wsadzić jeszcze, też normalnie identyczny był.
Weź idź stąd. Wyjdź stąd.
Dobra, już uspokójmy, bo już
Dobra, idź.
Dobra, weź go.
przegięcie jest.
Dobra, dobra, wiesz co, naprawdę już pójdę stąd.
No.
Nie, nie.
Ostatnia scena taka jest tutaj w tym momencie. Dość, że wyzywa Lil Pumpa, prawdziwą Ameryczkę.
Ej, dawaj mi mojego spinnera. Czemu mi zabrałeś spinner?
Nie kuma stylu, to jest po pierwsze, a po drugie mnie wyzywa w tym domu.
Oddaj, oddaj, oddaj. Patrz, patrz, patrz to, patrz.
Weź tego spinera stąd. Nie rozumiesz czegoś, co do ciebie mówię?
Ale co ty robisz, dredziarz?
Ty się ogarnij, kogo
Ogarnij się.
Ale co ty robisz?
przyprowadziłeś? Twój kolega to jest ulubiony?
On był zielony, ja lubię zielony.
Twój kolega?
Podnoś.
Co?
Cicho!
Nienawidzę cię, śmieciu, nienawidzę cię, jesteś najgorszy, nic nie warty.
Wziął mi?
Na kolegę nasyłasz? Jakiegoś pajaca?
Ja nikogo nie nasłałem.
Tandeciarza?
Nikogo nie nasłałem. Spokojnie, dredziarz, uspokój się.
Dobrze, że wyszedł.
Ale on tylko wyszedł z tego pokoju.
Wyłącz ten... No i dobrze.
Daj mi spinner.
Czeka tam na ciebie.
No niech czeka.
Oddaj mi spinner.
Może poczekać chwilę.
Daj.
Dzisiaj downy będą o spinera kłócić. Wy
Aha.
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodź.
naprawdę nie macie problemów.
A ty nie masz spinera.
Wy naprawdę nie macie problemów.
Dobra, dobra, spokój.
Wy naprawdę nie macie problemów, nie? Szukacie na siłę, na siłę problemów.
Dobra, uspokójmy trochę atmosferę, bo jest już, wiesz, ostro, że coś pobiją już.
Mogę wyjść?
To powiedz normalnie też, nie rób patologii cały czas.
No to przecież powiedziałam ci, mogę wyjść. Ja powiedziałam ci, że czy mogę wyjść, a ty nie usłyszałeś, tylko trzymasz te drzwi.
Tam jest gruba spina, nie?
No to nie chowaj się.
Ty, trochę przesadziłeś, nie? W sensie...
Z czym niby?
Trochę bratem, bo on Powiedzieć mu czy nie?
Z czym niby? No mów, no co masz nie mówić, no kurde, nie będziesz ukrywać chyba, dawaj.
Ja nie wiem powiedzieć, to mogę powiedzieć?
No to mów, no kurde, no Wiolka, no jak to się zachowujesz?
Tak? Kamuś?
No mów.
No bo ma chorego brata i tak mówi.
Kto ma chorego brata?
A to o tym.
Ale to może jego brat ma chorego brata, a nie on.
Chyba nie powinnaś mówić.
To może jego brat.
<laughs> Ja pierdzielę.
Tak mi się wydaje, że to na odwrót jest, bo on się tłumaczy, że on ma chorego brata, a tak naprawdę jego brat ma chorego brata.
A no może, no chyba, że tak, no to ja nie wiem nic o bracie jego brata, nie?
Tak jest, tak jest.
No
Chyba jest czarne na białym chyba.
Ona nie ogarnęła, to dla niej jest za dużo.
Co on robi?
Nie wiem.
Dobrze, po sławę! Po 100K follow!
A ty jak masz na Instagramie?
No jakoś, nie wiem, nie pamiętam.
Nie chcesz się zareklamować?
Nie.
Nie? Nie przyszedłeś po sławę?
Przyszedłem tu z nudów, miałem taki melanż dzisiaj. Ja pierdzielę, nie wiem po co.
No to masz tu melanż.
Nie mam melanżu, to sami abstynenci są.
Nie. Kamuś, jesteś abstynentem?
No oczywiście, że tak. Znaczy no dobra, nie jestem abstynentem, ale nie lubię imprez.
To tyle to wiem. Ale to chodzi o picie alkoholu.
Ty to chyba już jesteś totalnie na innej planecie, co?
On wygląda, jakby się nawalił, nie?
Pił?
Nie, właśnie nie, on mu odwala to trzeźwo.
Ale on w ogóle właśnie nie pije, właśnie o to chodzi.
Jaszczur, ty przesadzasz już, nie?
Mam nowy sport wynalazłem.
O kurde.
Ale nas nie było, to ciekawe co on wziął.
Dredziarz. Gdzie dredziarz jest? O, jest! Hubert, chodź tu! Ty, mop! Mop, chodź tutaj! Ty, chodź tutaj, mop! Ty, co ty robisz?
Odejdź ode mnie.
Ty odłóż to! Odkładaj to! Od kiedy to zwierzęta się same stołują, ty?
Do kogo mówisz?
Ludzie dają zwierzętom jedzenie! Co ty, dawaj to! Co ty same jesteś? Odłóż to! Odłóż to! Odkładaj te żarcie! Odkładaj te zwierzaku te żarcie! Dawaj! O ty! Zwierzaku ty! Ja ci zaraz...
Jezu, to już zaczyna się...
Nie, to jest patologia już. Trzeba ich ogarnąć, bo...
Nie, trzeba jakoś inaczej to zrobić, powiedzieć mu, żeby się inaczej zachowywał.
Co to jest śmieć, ty, to jest... Ja pierdzielę, to można zrównać z podłogą normalnie, ty. Ja pierdzielę, co to jest za człowiek w ogóle? To jest małpiszon, to jest małpiszon. Naprawdę, ej, to jest małpa, to jest małpa.
On musi inaczej na niego najechać. Bo on się tak nie wkurzy.
Nie, słuchaj, żarty żartami, ale już bez patologii było, że co?
Nie ma żadnej patologii, ja są prawda.
No nie, no to powiem ci tak, no troszeczkę było za grube, nie?
Jakie za grube, jakie za grube? Przecież to jest zwierzę, to jest małpa, tak?
Dobra, to jest hejter.
To jest małpa.
No dobra, no...
No ale bez jaj, no to jest małpa, no kurde, no przecież to jest zwierzak, no. Małpa to jest zwierzę, tak?
No to jest jednak człowiek, nie?
No jaki człowiek? To jest małpa. Jaki człowiek? To nie jest człowiek, no kurde.
Ty nie zawsze mówisz, nie traktujesz go jak człowieka, pamiętaj, ty też.
Bez żartu. To nie jest żaden człowiek, ja.
To, że on się nie zachowuje jak człowiek, to nie znaczy, że nie powinniśmy go obdarzyć jakimkolwiek szacunkiem.
Tak. No dobra, no ale to trzeba coś innego.
Jego nie można obdarzyć jakimkolwiek szacunkiem, bo on na to nie zasługuje.
Słuchaj, to trzeba coś innego wymyślić, żeby on inaczej żył.
Bez jaj. Ja pierdzielę.
Co? Nie myślisz?
Co?
No coś innego wymyślić trzeba.
On powinien jeść resztki z obiadów, a nie przychodzi sobie i bierze sobie wszystko, ty, to co chce.
Ty, to mamy resztki obiadu.
No bez żartów.
Niech on mu je da. Jak jest głodny.
<laughs> Jakieś resztki z obiadów macie?
Nie, dla mnie to jest za grube, nie?
Dam, bez jaj.
Dobra, żartuję.
Jakie za grube, jakie za grube? To jest małpiszon zwykły, no kurde.
Co ty, Jaszczur, robisz?
Ty, a gdzie ta świnka jest? Gdzie ta świnka jest, ty?
No tam.
Tam w pokoju.
Tu jest?
A co chcesz?
Dawaj do niej, ja mam pytanko jedno. Ona jest z nią, z tą świnką, tak?
No tak.
Ja to chodzi o Huberta. <laughs> Także chodź. Jedno pytanko mam tylko do niej. O, siemanko. Słuchaj, bo sprawę mam jedną. Ja wiem, że ty już jesteś naszykowana do spania, ale pytanko mam takie. Gdzie jest pasza dla świnki?
Pasza, ona je kaszkę, mam.
Kaszkę je, tak? A gdzie ona jest, ta kaszka?
W lodówce.
W lodówce jest, tak?
W garnku.
Aha, no dobra. To chodź.
A ty ze świnką śpisz? Ty, Jaszczur, wychodzimy.
Co? A, no dobra.
Źle się czujesz?
Tak, naprawdę boli mnie brzuch.
Może Jaszczur cię pomasuje.
Nie, dziękuję, niech on stąd odejdzie, bo mnie denerwuje. Idź stąd, bo zaraz dostaniesz, przysięgam, nie jestem w nastroju. Idź stąd. Idź stąd, proszę, ja cię na razie proszę, idź stąd.
Spinner to jest dobry masażer i wszystko. To jest, powraca ten trend, powracajmy do
Kamuś, możesz go stąd zabrać?
Jaka
Dobra, chodź, Jaszczur.
Natrętność.
Co?
Poczekaj, poczekaj, bo ja muszę do tego, do Huberta na chwilę.
Ale to jest
Dobra, to dla niego jest, ja mu jedzonko zrobiłem dobre, przestań.
Przestań, pasza dla świni.
O, dobra, przestań.
Czekaj, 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 chodź na chwilę.
No co ty, stary, przecież to jest jedzonko dla niego dobre. Bo zrobiłem kolację.
No ale bez przesady, że dasz mu paszę dla świni.
No stary, przecież to jest dla niego, on jest jak ta świnia, no stary, przecież on mu będzie to smakował, zobacz. To jest dobre, no kurde. Dla niego to jest sam raz, on takie rzeczy je. Hubert, Ale chciałem cię przeprosić.
Nie dotykaj mnie. Co ty tu jeszcze robisz?
No kurde, Chciałem cię przeprosić po prostu za to zachowanie.
W tym domu. Co ty trzymasz w ręce? Kleik jakiś?
Nie klej, no.
Co to jest?
No przestań, no kurde, ale po co się będziesz denerwował?
Weź.
Chciałem cię przeprosić, naprawdę się zachowałem źle, no.
W ogóle co to za porcja?
Trochę cię zwyzywałem. Chciałem ci jedzenie dać.
Jak dla kota, jak kot napłakał.
Zrobiłem ci kolację. Nie, naprawdę siedziałem w kuchni godzinę.
Co to za porcja w ogóle? Nie dotykaj.
Ale dobrze, siedziałem w kuchni godzinę, chciałem ci po prostu w ramach przeprosin dać kolację.
Czemu mnie dotykasz?
No masz, jedz.
Ja mam.
No jedz!
Bismarta, widzisz?
To jest mój Bismarck.
Walić tego Bismarta, jedz to. No dawaj.
Baron Bismarcka.
Weź to, bo zaraz będziesz całą
Ale spróbuj. Ale spróbuj trochę, no!
Zaraz będziesz cały ujebany.
Ale zjedz, ale zjedz trochę, dobrze?
Chcesz?
Ja specjalnie kolację.
To jest jakiś menel, weź go stąd.
Kolację robię specjalnie, tobie zjedz.
Tak? To daj, mogę?
Zjedz to, zjedz. Ale ci dam, ci dam.
Dobra, okej, daj, zjem. No zjem.
Tylko nie rób nic głupiego.
Zjem, okej?
Dobra, Hubert, nie rób tego, nie rób tego.
Zjedz to, no.
Nie rób tego.
Spróbuj po prostu, ja się postarałem, godzinę siedziałem w kuchni.
Postarał, naprawdę godzinę siedział.
Naprawdę.
Uspokój się, uspokój się, serio, uspokój się.
Masz, Jaszczur, bo wiem, że ty lubisz takie rzeczy jeść i tobie bardziej zasmakuje niż mi, bo ty byś nawet gówno zjadł, ja nie mam ochoty.
Nie, to nie
Ja mam Bismarcka.
Może mu na łyżeczkę nałóż i go
Jaszczur, nie jedz tego.
Ja mam Bismarcka.
zmuś.
Zjedz to, to jest dobre.
No spróbuj, Jaszczur, może ci zasmakuje.
Ja nie chcę, ja mam Bismarcka.
Nie, to jest dobre.
Ale ja nie chcę.
Ale Masz tu na łyżeczce sobie.
Nie rozumiesz czegoś? Nie chcę.
To dobre jest.
Jesteś psychopatą jakimś, chory jesteś na głowę.
A nie masz co spróbować troszeczkę?
Nie jesteś chory.
Dawaj.
Nie.
No stary, no.
Weź go stąd.
No kurde.
<laughs> Jesteś psycholem.
To jest dobre na włosy.
Ty coś pił.
Naprawdę.
Brudzisz tu, weź nie brudź kafelek.
Ale co brudzisz? Miałeś to zeszyt.
Żresz to czy nie żresz tego? Godzinę siedziałem w kuchni, a ty co, przyjeżdżam tutaj specjalnie do ciebie, ty nie chcesz tego jeść?
Może psu daj.
Ty.
Ty, może popcorn zrobimy jak wcześniej.
A ty jak ty się zachowujesz?
<laughs>
Ty jak on się zachowuje? Żresz to czy nie żresz tego?
Nie.
Świnia żre to, a ty tego nie chcesz żreć.
No tak.
Ty, stary, jak ty się zachowujesz, kurde?
No i... No tak.
To jesteś na poziomie świni czy nie?
Nie.
No jak nie?
No nie.
Świnia żre, a ty nie chcesz żreć?
Dobra, już, wystarczy, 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 serio, wystarczy, on już jest, on zaraz wybuchnie, nie?
Bez jaj. Ale co wystarczy, ty? Przecież to jest świnia, to jest świnia zwykła. Ale dobrze, ale co wystarczy?
Ale on
A co?
zaraz.
Nie on to żre tą kaszę! Ja ci tu kładę na podłodze, ma być to zeżarte. Zeżarte ma to być do końca, do zera, żeby była czysta miseczka, żeby nikt się nie musiał.
Co on zrobił? Co on zrobił?
Ja stąd idę! Ja stąd, ja mam to w dupie. Ja mam to gdzieś. Masz to zeżreć do końca, masz to zeżreć do końca. Specjalnie 2 godziny stałem w kuchni. 2 godziny stałem w kuchni. Ty nie chcesz tego zjeść? Śmieciu ty! Mopie ty!
Dobra, już koniec.
Nie chcesz słuchaj tego limpampa.
On idzie teraz.
Ale nie, zostań!
Do piwnicy, idź sobie słuchaj tego limpampa, śmietniku jeden.
Jeszcze chwilę.
Pies ja, ty nie jesz? Pies, zobacz jaki ma kubraczek, jaki ma na główce włoski. Tak jak ty ma włoski na główce.
Nie, on nie ma dreadów.
Żryj to, a nie. I
Ty stary, on jest
Ale
co myślisz?
psychopatą, ale ja z tobą później
nie, ty jeszcze zostań, jeszcze na
Nie, nigdzie nie zostaję,
porozmawiam, nie?
chwilę.
dobra, odwróć się, idę stąd.
Szopka szopką, ja widzę, że już jest taka.
Gdzie są moje buty? Gdzie są moje buty? Idę stąd.
Przyszedłeś bez butów.
Ja nie wiem, gdzie są buty.
Daj mi buty.
Ale ty bez butów przyszedłeś.
Idę na boso, żeby na tego mopa już nie patrzeć, co ma kiepy na twarzy odgaszone.
Ale on ogólnie nie przyszedł bez butów, nie?
I Gucci z czapki. Walę to, walę to, idę z buta, idę naprawdę, idę bez butów, w dupie to mam. Idę na piechotę w skarpetkach, żeby na ciebie nie patrzeć po prostu.
A kurtki nie miałeś?
Nie, mi nie jest potrzebna kurtka. Idę już stąd, na razie.
Wiesz o tym, że on bez butów tutaj przyszedł, nie? O,
Przyszedł z butami.
Przyszedł w butach.
dobra, on już poszedł, tak? Już koniec. Nienawidzę cię. Jesteś najgorszym, żenującym robalem społecznym, bez żadnej godności, wartości.
Podobało się?
Tak, klaszczę. Jestem zadowolony z twojego prezentu. Super kolega z ciebie. Jesteś mega, mega super. Zawsze o takim koledze marzyłem.
Wiem, dredziarz, wiem, dredziarz.
Sprawiasz mi tyle radości na co dzień. Jakie atrakcje fajne na co dzień. Super atrakcje. Podobało ci się? Podobał ci się odcinek?
Pewnie, pewnie.
Może go jeszcze zakończę, bo ty nie masz...
O, zakończ, zakończ.
Może zakończę. Dziękuję za ten wspaniały odcinek. Przyszedł jakiś flejtuch i raczył mnie wyzywać. Było bardzo fajnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zostawiajcie subskrypcji na dole i ma być tu 100 tysięcy łapek w dół.
Uważaj, bo ktoś da.
Elo.
Cześć.